Siemano, z tej strony Piotr, a dzisiaj zapraszam was na Backstage Waksów. Jak wiecie, na planie zdjęciowym musi być cisza, szczególnie podczas scen, ponieważ Arek mega, mega się o to irytuje. Zobaczmy, jakim idzie. Kamil powiedział, że przychodzimy tutaj jednak.
Fajne masz te włosy. Tak patrzysz się i odchodzisz. To tyle na dzisiaj, chciałem tylko tyle ci powiedzieć.
Czuję się poderwana dzięki Kacper.
Nie.
Czemu wąchasz te włosy? Ej, też chcę powąchać.
No bo wcześniej on powąchał i...
No zajebiście.
Co wy macie z tym wąchaniem włosów?
Pokaż, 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 pokaż. Co jest nie tak?
To ja z tej strony, ty z tamtej.
I mamy miniaturkę!
Ej, pachną lepiej niż włosy Kasi.
Ocena włosów.
To jest droższy szampon.
Dziękuję ci za tę opinię.
Z tym siedzeniem to był mocny tekst, no.
Ogólnie tak, nikt tekstu jeszcze nie zna, więc no, ty sobie próbuj tam z pamięci. Ja to pierwszy raz czytam. Znaczy, Arek nie pierwszy raz, znam tekst.
I wiesz co? Dzisiaj chciałam ci powiedzieć dokładnie to samo. Powodzonka.
Co ty? No, nie no, Hania! No i zostałem pokonany.
Dzisiaj chciałam powiedzieć ci dokładnie to samo. Powodzenia.
No i tu jest jakieś gadanie Konrada. Co ty? O nie, nie no, Hania!
<laughs> Tak się to robi, moi drodzy.
Akcja.
Hania, co chcesz? Powiedz mi, co jest w... No...
Sorry.
Co się stało?
Myślałam, że tańczysz jeszcze jakoś.
Hania, psst, coś takiego? Bo ja nie umiem szeptać ogólnie.
Jaki jest twój stan zmęczenia?
Stan zmęczenia?
Mhm.
Jest dobrze. Dzień dobry, cześć, siemano, witam na dywaniku Piotera. Nie ma co prawda dywanika, ale są wasze pytania.
Kogo najbardziej z waksów lubisz?
Kogo najbardziej z waksów lubię? Jest taki jeden ziomek, on jest świetny. Nazywa się Piotr. Kurczę pieczone, no to jest postać naprawdę szeroko, szeroko rozumiany człowiek renesansu. Słuchajcie, tu waksy, tu uczeń, tutaj do jakiejś pracy chodzi, nie wiem, na czarno, nie na czarno. I co najważniejsze, ma nawet kanał o Lego, słuchajcie, tak. To jest taki ziomal.
Piotr, jaki jest twój ulubiony kebab?
To będzie, absolutnie to będzie reklama, to jest FS Kebab. Uważam, że jest naprawdę zdecydowanie najfajniejszy. Stosunek jakości do ceny jest mega przyjemny, kiedyś tak nie było, no ale jak wzrosły wszystkie inne ceny, to tutaj takie w miarę zostały. Ania, wiesz, że jak ja widzę tekst pierwszy raz, a ty się go nauczyłaś, to i tak zazwyczaj kończy się to dublem z twojej strony.
O!
Pamiętasz tekst? Przejdźmy. <laughs> A czemu nie chcesz zabrać narzędzie do pracy?
Truly the angel's best. Boy, I'm so happy.
I miałem jedną znajomą, która właśnie tak się kłóciła na sprawdzianie z nauczycielem i co ciekawe, na oczach całej klasy oraz nauczyciela dosłownie <laughs> wpieprzyła kartkę ze sprawdzianem. Nie jestem oryginalny, a takie rzeczy się dzieją. <laughs>
Piotr, dlaczego w tych nowych odcinkach zrobili ciebie takiego przegrywa?
Czemu? Czy zrobili ze mnie przegrywa? Nie, wydaje mi się, że Piotr zawsze był taki w połowie wiecie, to jest ten typ postaci, która jest sprytna i głupia zarazem, tak naprawdę, więc kurczę, co o tym myślę, śmiesznie jest. Dla mnie to jest spoko, jakby to pasuje idealnie do postaci Piotera, tak mi się przynajmniej wydaje.
Piotr w środowisku naturalnym.
Osobniki takie jak Piotr zazwyczaj są zażenowane żartami osobników takich jak Kasia. Słuchajcie, to są zagrania podwyższonego ryzyka na waksach, czyli wejście do klasy tak po prostu. Może być scena, może być przerwa, nie wiem.
Nie trafiło się
Chyba się udało, no.
Akurat trafiliście pomiędzy.
To jest wyczucie, to jest doświadczenie, to jest klasa.
Ja chcę powiedzieć, żebyście wchodzili na mojego Instagrama. Łączyć, ale powiedziałeś, cytuję, ej, sorry, ale ta grupa nie jest.
Przepraszam, sorry.
I wpisania, wszystkie grupy proszę o oddanie sprawdzianów.
No, Hania, ale no weź nie rób mi tego, no. Hania, no błagam cię, no. Ale...
Okej, teraz to proszę. Kiedy robisz swoje jakieś get ready with me?
Get ready with me? Powiem ci tak, jak zrobię jakieś, to jesteś zaproszony i robimy je razem, co ty na to?
Nie, stary, właśnie o to chodzi, że z waksów jesteś jedynym typem, który bez wstydu może to zrobić.
No co ty? Czemu? Ty tak samo możesz zrobić. Co ci przeszkadza?
Dziękuję ci za tę opinię.
Przenieśliśmy się do innej sali. Inna lokacja, inny dzień, inni my, chociaż ubrania te same. Dwie rzeczy, które się nie zmienią w moim życiu, to ta kobieta oraz ubrania, bo trzeba oszczędzać wodę. A więc to pani jest mamą Andrzeja, tak?
Tak,
Tak. Słuchajcie, patrzę na Kondzia i nie wiem, co powiedzieć, więc popatrzcie ze mną i <laughs> powiedzcie cokolwiek.
Ile kosztował twój outfit?
Zasadniczo torba 20 tysięcy, spodnie 15.
Wszystko Gucci.
Wszystko Gucci.
Szybkie strzały, matematyka czy fizyka?
Matematyka.
Chemia czy angielski?
Angielski.
Angielski czy niemiecki?
Angielski.
WF czy WOS?
WOS.
Masz bardzo wygodną czapkę, która mi bardzo, bardzo służyła dzisiaj, także chciałem ci naprawdę bardzo serdecznie podziękować, że mi ją pożyczyłeś.
Mam też bardzo wygodne kolana.
Ja mam bardzo wygodną kanapę w domu.
Nie chciałem tego widzieć.
Ja się muszę namyślić, dobrze? Kaśka! Pomóż mi, ja nic nie umiem, a zaraz kończy mi się czas, no. Kaśka! Na kogo głosowałeś w wyborach parlamentarnych? No, przegrała 1-0. Kaśka! Co się stało 11 listopada?
12 marca 2021 roku. Nie zapomniałam, co mówię.
Dobra, nie, już nie gotuję.
To takie zagranie na remis było troszeczkę.
Godzinę potem podaję, dobra.
Którego dnia w Akcji Campu przyjechał Jerry?
12 marca 2021 roku, godzina 13:23.
Kaśka, bo ja nic nie umiem! Orchidea czy tulipan?
12 marca 2021 roku, godzina 13.
Ja kiedyś na planie miałem taką sytuację, że przyszedłem do toalety, wychodzę i jakaś pani, a co ty tu robisz?
Cały
A ja, no nic, poszedłem do toalety, a ona, a co, szkoła jest zamknięta, jesteś tu uczniem? Ja wiesz, zacząłem się w ogóle z nią kłócić, potem się okazało, że to jest pani dyrektor i nigdy się do tego nie przyznałem Arkowi i słyszę o tym pierwszy raz stojąc obok mnie.
No, nie słuchałem, co mówisz.
Przecież Albert Einstein powiedział kiedyś, że każdy jest geniuszem, tak?
Albert nigdy tego nie powiedział, więc nie powielaj.
Żeby poskoczek umiał się wspinać.
Kiedyś jesteś geniuszem, tak?
I akcja.
Warsztaty ceramiczne, to każdy wam teraz.
No ale nie, no chyba wystarczy tego. No.
Pamiętasz?
Selfiaczek, selfiaczek, selfiaczek i Akademia Ha! Uśmieszki!
Energia siła!
Dobra, cięcie, cięcie, cięcie.
Ogólnie opisz tutaj dzisiejszy dzień, jak ci się podobało. Oczywiście musisz wszystko powiedzieć, wiesz, tak jak powinno być, czyli pozytywnie.
Dzisiaj na planie było bardzo pozytywnie, zresztą chyba mój uśmiech wskazuje na to, że było bardzo pozytywnie. Wszyscy byli bardzo mili, nie w stosunku do mnie.
Kto ci dokuczył? Tylko ja
Z imion, tak? No to na pewno Arek, na pewno Kasia.
Kasia troszeczkę się stresuje, denerwuje, coś tam krzyczy, próbowała mnie uderzyć, jak dzień jak co dzień, ale ogólnie jest git.
Dziękuję ci za tę opinię.
Ogólnie było super.
Uważam, że takie sprawy powinniśmy załatwiać na drodze sądowej. Są odpowiednie organy, które zajmą się panią Katarzyną i ja naprawdę nie chcę tutaj wchodzić za mocno, wiecie. Jesteśmy ekipą, nie? Ale o 6 rano ktoś zapuka do drzwi, ktoś zapuka. No i to by było na tyle. Jak widzicie, jest ciemno, moje oczy już prawie się zamykają, a my kończymy plan, ponieważ tuż nade mną rozgrywa się właśnie ostatnia scena waksów. Uchyliłem wam dzisiaj rąbka tajemnicy, zobaczyliście część backstage'u, a wszystko, czego nie zobaczyliście, no to wina Arka, bo on to montuje. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć i siemano!
Dziękuję ci za tę opinię.